Helena Mniszkówna, Królowa Gizell. Jeśli chcesz więcej takich materiałów, zostaw subskrypcję. Rozdział 28. Na malowniczej wyspie greckiej na Morzu Jońskim cesarzowa Gizella przebywała ze skromnym swym dworem, pochłonięta budową wymarzonego przez siebie pałacu. Miejsce obrała sama, podczas nieskończonych swych wycieczek pieszych po wyspie. Było to wzgórze spływające do morza w łagodnych stokach, na których rosły cyprysy i gaje oliwne, skupiny palm i drzewa pomarańczowe, usiane złotym owocem, a niżej burzyły się kwitnące aloesy, dzikie lilie i tysiące przeróżnego kwiecia, ubarwionego wszystkimi kolorami tęczy. Widok stąd rozciągał się na bezbrzeżną przestrzeń morza, przystrojonego białymi koronkami pian. Morze łaszące się ku brzegom lubieżnym, omdlewającym przegubem fali i roześmiana wśród mego przepychem swej zieleni wyspa. Oto było wymarzone miejsce na urzeczywistnienie fantazji Gizelli i tu właśnie wznosiły się już w górę ściany z białego marmuru, tworzące klasyczny profil budowli, utrzymanej ściśle wedle wzorów pentelikońskich arcydzieł, którymi słynęła starożytna Grecja. Pod mistrzowską ręką znakomitych architektów pałac rósł i przetwarzał się w istną świątynię bogini Ateny. Cesarzowa z pomocą profesora Homverina czerpała wzory z najwytworniejszych gmachów Attyki i sama podsuwała projekty mistrzom, troszcząc się, ażeby wszystkim wymaganiom archaicznej sztuki stało się zadość. Oni spełniają dalej rolę Kalikratesa i Iktinosa, mówiła Gizella do profesora o architektach, ale ty, profesorze, bądź duchowym Fidiaszem i stwórzcie razem takie arcydzieło jak Parthenon, albo jeszcze archaiczniejsza, ósmym cudem świata nazywana świątynia Artemidy w Efezie. Niech to będzie nowoczesny panteon sztuki greckiej. Bez wątpienia, odpowiedział uczony, prześcigniemy tamtych mistrzów, skoro czuwa nad nami duch Peryklesa, objawiony w tobie, najmiłościwsza pani. Pragnę właśnie na tem wzgórzu w czasach dzisiejszych cofnąć się wstecz do epoki peryklesowskiej i tu oddychać pełną przestrzenią greckiego morza, tego samego, które kołysało ongiś bohaterów Ilionu, tego samego, po którym płynęła tęskna zaduma Penelopy, nad którym witała Ulyssesa piękna Nauzikaa, tego samego, po którym płynęły waleczne triery Temistoklesa i flota mężnych wojów Kserksesa, ćwiczącego w gniewie wzburzone fale, tego samego wreszcie, z którego zmienności nieśmiertelny Herodot czerpał swe historyczne natchnienia. W tym idealnym przybytku przeszłości będzie można całkowicie oddać się marzeniom, gdy świat dzisiejszy zmęczy swą powszedniością.
Rozumiesz mnie, profesorze? Tak jest, a jednak grozi nam zawsze powrót do twardego i częstokroć plugawego realizmu doby obecnej. Dokoła ciebie, najmiłościwsza pani, o krok stąd już jest świat inny, pospolity, nie rządzi nim ani hegemonia piękna, ani ideał dawnych bohaterów, ani nawet często prosta przyzwoitość. Już wspomniałem kiedyś, że powinnaś się była, najmiłościwsza pani, urodzić w epoce takiej, którą uzmysławia ten oto pałac. Ależ, profesorze, zawołała wesoło Gizella, przenieśmy się właśnie do tej epoki, odgradzając się od dzisiejszego świata morzem, a jeśli i tu wtargnie rzeczywistość naszego wieku, to powędrujemy dalej. Ale patrz, profesorze, wraca łódź z miasta, wioząca dla nas pocztę. Będziemy mieli świeże wiadomości. Wkrótce Ahmed i wioślarz Grek przybili do brzegu. Wyskoczył z łodzi dworzanin cesarzowej, oddając jej parę listów z pieczęciami cesarskimi i dzienniki. Profesor wziął jedną z gazet i usunął się trochę na bok. Cesarzowa usiadła na ławie pod cyprysami i rozerwawszy list, zaczęła czytać. W miarę czytania twarz jej płonęła coraz silniej gamą wzruszeń, rzęsy jej łopotały jak skrzydła spłoszonego ptaka. Profesor, który dyskretnie obserwował czytającą cesarzową, dojrzał, że nagle zbladła i zadrżała w sobie. Profesorze, zawołała, Sustia jest w przededniu wojny z Gwiazdą Morza, to straszne. Przepowiadałaś to, najmiłościwsza pani, po odwołaniu księcia Ksywiana. To okropne, tym bardziej, że Gerymia grozi z drugiej strony. Jak pisze cesarz, Sustia znalazła się w położeniu bardzo krytycznym. Katastrofa wojny nieunikniona. Wracam do Sustii, muszę wracać i to jak najprędzej. Czy jego cesarska mość kładzie nacisk na powrót twój, pani? Bo wszak na tej wyspie jesteś zupełnie bezpieczną. Cesarz pragnie mego powrotu, lecz nie z powodu wojny. Ale pominąwszy to, gdy tam stać się może nieszczęście, czyż wolno mi przebywać tu nadal w tym święcie czarów i bajki? Wracać trzeba i to zaraz, bezzwłocznie. Ale coś jeszcze pisze cesarz. Szaleństwo! Zawołała, zrywając się z ławki. Powołują księcia Ksywiana na tron cesarski do Quarotto, za ocean. I książę zgadza się. Wyobraź sobie, że tak. Podobno przede wszystkim księżna Herminia tego pragnie i nakłania Ksywiana. Ach, to trzeba im wytłumaczyć, niepodobieństwem jest tam jechać za nic, za nic. On tam zginie. Skoro go powołują sami? A jednak on tam zginie, powtórzyła cesarzowa z naciskiem. Obcy, zamorski kraj, znany z awanturniczych wybryków. Dziś wzięło górę stronnictwo monarchistyczne, jutro dzisiejsi władcy pójdą pod gilotynę. Dziwię się Herminii, jak można pragnąć zamienić żywot tak słodki, jaki obecnie wiodą w Maurarze, na ciężar korony i na troskę o własne życie. Homwerin zamyślił się chwilę. Rzekł, wasza cesarska mość raczy przyznać, że księżna Herminia powoduje się wygórowaną ambicją i dumą, a na to lekarstwa nie ma.
Zawistnie patrzy na twoje, najmiłościwsza, stanowisko i chce ci dorównać choćby tytułem cesarskim. Profesorze, przesadzasz. Księżna matka jest stokroć dumniejsza od Herminii, a jednak wiem z listu, że zabrania Ksywianowi tej awantury kategorycznie. Księżna Anuncjata wolałaby widzieć drugiego syna również na tronie cesarskim, ale Quarotto to nie tron i korona, lecz szafot i miecz. Wasza cesarska mość, próbował tłumaczyć Homwerin. Odpływam dziś wieczorem, aby jeszcze wstąpić do Mauraru. Muszę ich powstrzymać od nieszczęścia, muszę. Wezwij, profesorze, do mnie szambelana Falwi, trzeba również zawiadomić kapitana statku. Ani chwili zwłoki. Czy mi, najmiłościwsza, rozkażesz zostać tu przy budowie, czy mam towarzyszyć ci? Ach, naturalnie, jedź ze mną, profesorze, bo nie wiadomo, co tam zajdzie. Tu zostaną architekci pod czujnym okiem mistrza Paulosa, który musi dokończyć rozpoczętą budowlę. Mówiąc te słowa, cesarzowa zatrzymała się przed swoją willą i rzuciła okiem na bielejący z dala fronton pałacu. Silne wzruszenie odbiło się na jej twarzy, pobladłej, w oczach aksamitnych osiadła chmura głębokiej zadumy. Czy też wrócę tu znowu i w jakim nastroju ducha? Szepnęła ledwie dosłyszalnie. A gdy wrócę kiedyś, przywiozę posąg Achillesa i umieszczę go tu, niech świeci swoim nadbohaterstwem, takim jak ja, małym wielbicielom swoim. Gdy noc zapadła, statek cesarzowej pruł już fale morza, osrebrzone światłem księżyca. Czy długo wasza cesarska mość zabawić raczy w Maurarze? Spytał cesarzową szambelan Falwi. 2, 3 dni najwyżej. Dlaczego pytasz, książę? Gdyż oficjalne zawiadomienie o powrocie waszej cesarskiej mości wysłane do Susti, lecz nie oznaczono dnia przyjazdu do Idania. Tem lepiej, przyjadę incognito, bardzo się cieszę. Tak, najmiłościwsza pani, jednak Idań oczekuje twego powrotu niecierpliwie, więc o dniu przyjazdu zawiadomimy dwór idański już z Mauraru. Gizella zasępiła się. Teraz dopiero uderzyła ją świadomość, że sama dobrowolnie pozbywa się swobody i oddaje się w niewolę znienawidzonym, zatęchłym stosunkom dworu. Wszystkie dawne bóle, smutki i niepokoje stanęły przed nią i jęły ją trapić. Już pogrążyła się w żalu za utraconą ciszą i pogodą, do której nawykła, już zaczęła wyrzucać sobie z całą stanowczością, że w chwili groźnej dla państwa winna być obok cesarza na stanowisku swoich obowiązków, a przytem trzeba ratować Ksywiana, który daje się uwieść awanturniczym propozycjom. Zresztą uczuła wzmożoną niezwykle, a powtarzającą się ciągle tęsknotę do dzieci. Hrabina Marta pisała już nieraz, że Beata i Roger podrośli znacznie, są mądrymi i ślicznymi dziećmi. Roger nawet nie pozna matki, a z tego, co pisze Marta, widać, że uprzedzają go do niej źle.
Gorzki wyrzut sumienia zgłuszył w Gizeli wszystkie inne uczucia. Czy nie przesadziła swego oburzenia na Ottokara kosztem dzieci i ich przywiązania? Czy godziło się porzucić je i pozostawić na tak długo pod wątpliwymi wpływami babki? Wszak sama zawsze obawiała się tych wpływów i tego wychowania. A ona, czy wróciłaby do Idania tylko na wezwanie Ottokara, gdyby nie dzieci i groza wojenna, pytała samej siebie i wątpiła bardzo. Kochała Ottokara, lecz już zupełnie inaczej niż dawniej, bez wiary głębokiej, bez tego oddania się całą duszą i sercem, jakiem darzyła go przedtem. Przełom jakiś zrujnował jej doszczętnie dawne uczucia. Zamiast dawnego zapału była w niej głucha, przeraźliwa pustka, którą daremnie usiłowała zapełnić czemkolwiek. Myślą i wyobraźnią bardzo daleko odbiegła od męża, a życie na dworze idańskim tyle nasuwało jej przykrych wspomnień, że czuła doń nawet odrazę. Zbliżał się wieczór, gdy statek cesarzowej podpływał do portu sustiańskiego Steriot, skąd Gizella miała się udać powozem do Mauraru, pobliskiej rezydencji księcia Ksywiana. Tłumy ludu zaległy przystań portową, strojną w chorągwie i wieńce kwiatów, roiło się od powozów i karet, przybyłych tu z okolicy i z miasta. W pawilonie nad morzem oczekiwał książę Ksywian z małżonką i własnym dworem. Burzą okrzyków powitalnych i grzmiącymi tonami orkiestry zahuczał brzeg przepełniony, gdy cesarzowa ukazała się na pokładzie statku i wstąpiła na pomost rozciągnięty na kilku łodziach łączących pawilon ze statkiem. Na spotkanie cesarzowej książę Ksywian i księżna Herminia wyszli na środek pomostu. Zatkało coś w duszy Gizeli, spojrzała na obojga księstwo dziwnie smutno, jak na skazanych, i sama, przeraziwszy się własnych uczuć, wzięła Herminię w ramiona, witając ją z siostrzaną serdecznością. Tłum na brzegu zawrzał nową owacją. Przez pomost szła Gizella, prowadzona pod ramię przez księcia Ksywiana, ogarniając ciekawym spojrzeniem całe wybrzeże. Gdy była już blisko brzegu, nagle zadrżała dziwnie i zatrzymała się. Zachód słońca, szeptała, patrząc na łuny ogniste, w których tonął pomost cały, brzeg i pawilon. Zachód, powtórzył książę trochę zdziwiony i pociągnął Gizelę lekko naprzód, lecz ona oparła się jakby zahipnotyzowana niewidzialną siłą. Rozglądała się po tłumie niespokojnie, szukając w nim bezwiednie kogoś. Kto na mnie tak patrzy? Rzuciła półgłosem. Jej szept zdumiał już Ksywiana. Tysiące oczu patrzy w tej chwili na waszą cesarską mość, rzekł książę takim głosem, że cesarzowa opamiętała się i postąpiła prędko naprzód. Skłaniając głowę machinalnie na hałaśliwe wiwaty i okrzyki, przesunęła oczy po zebranych, jak gdyby wypatrując kogoś wyłącznego, czyj wzrok magnetyczny czuła na sobie prawie dotykalnie. Wtem ramię jej drgnęło powtórnie, usta rozchyliły się jak do okrzyku. Ksywian spytał zaniepokojony. Co się stało waszej cesarskiej mości? Nic, nic, idźmy.
Postąpiła wolno naprzód, wpatrzona badawczo w utkwiony w nią wzrok mężczyzny, którego wysoka, dorodna postać i twarz smagła, bladawa o niepospolitym, pociągającym wyrazie, przypomniała jej kogoś, kogo raz w życiu widziała, czy może śniła. Gdy znalazła się na schodach pomostu, mężczyzna odkrył głowę i pochyliwszy się cały w ukłonie głębokim, oddał jej cześć najwyższą, jak bóstwu. Gizeli przemknęło błyskawicznie przez myśl. Czyżby to był Sweno? I zapłonęła rumieńcem. Zwrócona całą postacią do nieznajomego, skłoniła mu się wdzięcznym ruchem głowy, spojrzawszy na niego z uśmiechem tak czarownym, że w oczach zapaliły mu się ognie zachwytu. Pochylił czoło powtórnie, kładąc dłoń lewą na piersiach dla tem głębszego wyrażenia swej czci. Była to jedna chwila, lecz tak znamienna, że uwaga obojga księstwa i bliżej stojących osób skierowała się na nieznajomego mężczyznę. Cesarzową otoczył dwór, mężczyzna usunął się w głąb tłumu, nie nakrywając głowy. Gizella, jadąc powozem z księciem, księżną i profesorem Homwerinem, myślała o nieznajomym, którego postać wydała jej się tak bardzo podobną do księcia Swena, widzianego raz jeden na portrecie w Avra Rawady. Uczuła się podnieconą czymś zupełnie nowym, zaciekawienie jej rosło i nie zdołała go w sobie zagłuszyć, nawet podczas rozmowy z księstwem. Myśląc uparcie o nieznajomym, nasuwało jej się mimowolne porównanie jego do Achillesa. W Maurarze, w pałacu Ksywiana, zawieszonym na skale nad stromym urwiskiem, zbiegającym wprost do morza, Gizella przebyła kilka dni w oczekiwaniu na cesarza, który zapowiedział swój przyjazd, by spotkać tu żonę. Zapowiedź ta uszczęśliwiła Gizellę tylko z jednego względu, że Ottokar odwiedzi brata, a tym samym złagodzi naprężone stosunki wynikłe z politycznych nieporozumień. Obiecywała sobie przyczynić się gorliwie do zupełnego pojednania obu braci, tymczasem zaś używała całego wpływu, by odwlec decyzję Ksywiana co do wstąpienia na tron w Quarotto. Książę był pozornie zdecydowany, ale obojętny na całą sprawę. Księżna przeciwnie, zapaliła się do wyjazdu i ani chciała myśleć o zrzeczeniu się ofiarowanej im korony cesarskiej. Po wyczerpaniu wszystkich argumentów, Gizella spostrzegła, że podrażniła tylko ambicję Herminii. Księżna zbyt wyraźnie dała cesarzowej do zrozumienia, że skoro sama jest monarchinią tak potężnego państwa, nie powinna jej tamować drogi do tych samych świetności. Słysząc to, Gizella popatrzyła na księżnę ze smutnym pobłażaniem. Czy sądzisz, Herminio, że mnie korona cesarska uszczęśliwia, że mnie olśniewa jej świetność? O, nie znasz mnie, droga. Nie mam w tej chwili sposobności do odkrywania swej duszy, lecz wierzaj mi, że gdyby to było możliwem, z rozkoszą wróciłabym do czasów skromnej księżniczki arwijskiej. A zresztą przyznasz bezstronnie, że korona Susti różni się zasadniczo od korony w Quarotto, gdzie utworzenie tronu może być przemijającą nowością dnia.
Nie chcę źle wam wróżyć, bo za bardzo was kocham, ale chcę odwrócić nieszczęście. O ile wiem, nawet matka błaga was usilnie, abyście zaniechali tej niebezpiecznej imprezy. Matka ulega wpływom cesarza, który, powodowany jakąś dziwną racją, już dziś odmawia nam udziału Susti w tej sprawie, odmawiając nam okrętów, wojska, poparcia, wszystkiego. Wołała wzburzona księżna. Herminio, odezwał się Ksywian, stanowisko cesarza słuszne, bo niepodobieństwo jest narażać interesów państwa własnego dla być może fantazji. Zresztą Sustia jest w zamęcie grozy wojennej, oczekuje się lada dzień wybuchu wojny, więc interesować się państwem, które nigdy nie będzie mogło przyjść z pomocą zagrożonej monarchii, byłoby najwyższą lekkomyślnością panującego. Gizella spojrzała na księcia z wdzięcznością, przyznając słuszność pobudkom cesarza. Nazajutrz rano, przechadzając się w parku pałacowym, spotkała się z księciem. Byli sami, księżna Herminia spoczywała jeszcze. Cesarzowa podała księciu rękę. Jestem wdzięczna waszej wysokości za to, że pojmujesz stanowisko cesarza w waszej sprawie. Ale powiedz mi, książę, szczerze, czy dążysz na ten tron zamorski z zupełnym przekonaniem i wiarą? Idę na ślepo tam, dokąd mnie wiedzie przeznaczenie, moja nieubłagana konieczność. Nie rozumiem cię, książę, co cię do tego skłania? Ksywian spojrzał na cesarzową wzrokiem przestraszającym, w którym była jakaś szalona rezygnacja i ostry ból zarazem. Ja nie korony pragnę, lecz opuszczenia Susti za jaką bądź cenę, odrzekł chrypliwie. Dlaczego? Co to znaczy? Czy tak bardzo dotknął cię cesarz odwołaniem z gwiazdy morza? Książę uśmiechnął się boleśnie. Ach, gdybyż to... Nie chcesz mnie zrozumieć, Gizello. Proszę, słucham. Ja tu dłużej żyć nie mogę pod bokiem Idania, gdzie ty? Nie chciałem się budzić ze snu uroczego, gdy byłaś stąd daleko, lecz teraz męka wróci z dawną siłą. Ach, wszak ty wiesz o tem od lat i nigdy zrozumieć mnie nie chcesz. Cesarzowa szła obok księcia zdrętwiała, łuna różowa padła na jej lica. Ja ciebie istotnie nie rozumiem, Ksywianie, rzekła sucho, przyspieszając kroku. Książę zamilkł, tylko jego czoło ściągnięte kurczowo, usiane kroplami potu, było niemym świadectwem męki, jaką przeżywał. Gizella przybrała surowy wyraz twarzy i rzekła: Cała rodzina pragnie was ocalić od niebezpieczeństwa grożącego wam w Cuarotto, na tym zaimprowizowanym tronie. Czy i ty, Gizello, pragniesz mnie ocalić? Spytał Ksywian z wybuchem, przeszywając ją wzrokiem palącym. Tak i ja, odrzekła spokojnie, jako żona twego brata i twego cesarza, któremu winieneś posłuszeństwo, i łamiesz je. Książę spuścił oczy. Wtem na skręcie alei ukazało się trzech mężczyzn, dążących pospiesznie w stronę cesarzowej. Gizella poznała z daleka szambelana Falwi, jednego z dworzan Mauraru i księcia Wart, zaufanego cesarza.
Na widok tej trzeciej osoby, której przybycie było niespodziewanem, posunęła się szybko naprzód, wzruszona i pełna niepokoju. Panowie zatrzymali się, składając cesarzowej głębokie ukłony. Podała rękę idańskiemu dostojnikowi i zapytała nerwowo. Książę przybywa? Z polecenia jego cesarskiej mości, który osobiście obecnie wyruszyć nie może. Wojna? Krzyknęła głucho Gizella. Tak jest, najmiłościwsza pani. Sustia zaatakowana od strony Gwiazdy Morza i co gorsza od strony Gerymi. Cesarzowa zadała księciu Wart jeszcze kilka gorączkowych pytań, po czym rzekła ze stanowczością. Wyjeżdżamy do Idania natychmiast. A wasza wysokość? Zwróciła się do Ksywiana. Ja, do Quarotto, odrzekł Ksywian z mocą. Cesarzowa zbladła i bez słowa już poszła do pałacu. Tego samego dnia wyjechała z Mauraru. Pomimo ogólnego podniecenia wywołanego wybuchem wojny, Idań witał cesarzową niezmiernie życzliwie z należną jej czcią. Cesarz wyruszył z zamku na spotkanie żony do małego pałacyku poprzedzającego przedmieście Idania, gdzie wznosiła się brama wjazdowa przystrojona przez miasto w kwiaty i festony zieleni na powitanie cesarzowej. Bramę obiegły tłumy ludu. To oficjalne wobec dworu spotkanie cesarza z żoną było dla obojga prawie ulgą. Wsiedli do odkrytego powozu, jadąc ulicami pełnymi tłumów, wznoszących na ich cześć niemilknące okrzyki. Ottokar olśniony był widokiem żony, jej uroda wydała się mu bardziej rozkwitłą, bardziej promienną niż za lat poprzednich. Ale nie śmiał jej spojrzeć prosto w oczy, jakieś niezrozumiałe uczucie onieśmieliło go. Pojmował teraz, że tylko na nim ciążyła wina i obawiał się wyroku. Gdy oboje znaleźli się w zamku sami, bez świadków, Ottokar wyciągnął ramiona do Gizeli blady, wzruszony niezwykle. Gizella podała mu serdecznie obie ręce, patrząc w jego oczy poważnie, a łagodnie. Gizello moja! Zawołał tylko i usta mu zadrżały. Nie poruszajmy, Ottokarze, naszych wspólnych win, które oddalenie i czas zasnuł pyłem niepamięci. Nieprawdaż? Usłyszał jej słodki głos i, niesiony wdzięcznością, ukląkł przy niej, kładąc jej dłonie na swem czole. Zili, piękno ty moje błogosławione, moja dumo, mój zachwycie. W okrzyku tym zawarł wszystkie swe uczucia, całą uspokojoną ambicję męża i cesarza, nawet całą duszę, przepełnioną blaskiem nowego zapału. Powitanie dzieci wstrząsnęło Gizellę i rozdrażniło ją do łez. Ośmioletnia Beata, strwożona i nieufna, poznała Gizellę i zjednana pocałunkami jej, przygarnęła się wkrótce do niej pieszczotliwie. Ale mały Roger powitał matkę z ociąganiem się, sztywno i nachmurzony. Gdy Gizella ściskała go czule, patrzał na nią wzrokiem ciekawym, ale tak zimnym i tak jej się usuwał z ramion, tak brutalnie odpychał ją od siebie, że rozgniewało to cesarza.
Cóż to nie wiesz, kto przyjechał i kto ciebie wita? Nie wiem, odrzekł dzieciak nadąsany. Twoja matka, dziecko drogie, jęknęła Gizella zalana łzami. Mnie mówiła babcia, że moja matka jest bardzo zła, że się jej będę bał i że ona woli cudzego murzynka niż nas, bo nas nie lubi i nas rzuciła. No, a ta pani na złą nie wygląda. Cesarz zatrząsł się z oburzenia i chciał biec do księżnej, ze zwykłą swoją porywczością, lecz Gizella wstrzymała go i z łagodnym uśmiechem, panując mężnie nad bólem duszy, przygarnęła malca, przemawiała do niego tak skutecznie, że małe książątko rozchmurzyło się zupełnie. Długo jeszcze potem przyglądał się matce uważnie z zabawną miną, aż wreszcie na drugi dzień zwrócił się do ojca z wymówką w głosie. Mówisz, że mamusia jest piękna jak anioł, ale ja widzę, że anioły są dużo brzydsze. Oboje cesarstwo roześmiali się. A czy w ogóle widujesz aniołów? Spytał cesarz ubawiony. Widziałem na obrazkach, ale wszystkie one są zupełnie inne. I na przykład jak mamusia może udźwignąć tyle włosów na głowie, ciekawym. Gizelę pochłonęły całkowicie szczebioty dzieci. Oderwać się od nich nie mogła. Brała każde z osobna na kolana, tuliła do siebie, wypytywała o najdrobniejsze szczegóły, pragnąc jak najgoręcej wynagrodzić tym drogim istotkom tak długi czas rozłąki. Roger, oswojony już z matką zupełnie, zazdrosny był o jej pieszczoty udzielane Beacie. Mówił raz nadąsany do matki. Niech mamusia nie całuje Betty, tylko mnie, bo ona nic nie znaczy, a ja jestem następcą tronu i będę cesarzem. Mamusia jest za śliczna na to, żeby tulić do siebie zwykłą księżniczkę, która może sobie nawet biegać po górach jak koza arwijska. Ale ja? Skąd ci przyszło do główki mówić coś podobnego? Spytała Gizella, przykro dotknięta. Babcia mówiła w Itili, że tylko księżniczki arwijskie skaczą po górach jak kozy, a mnie nie pozwoliła, bo jestem następcą tronu i nosił mnie zawsze na rękach kamerdyner, ten stary Bernard. Wybiłem go raz porządnie po twarzy, bo wyobraź sobie, mamusiu, że ośmielił się powiedzieć mi kiedyś, moje dziecko, prawda, że to oburzające. Babcia pochwaliła mnie, że postąpiłem rozumnie. Roger zdziwił się niezmiernie i stropił, gdy matka skarciła go za to, tłumacząc mu łagodnie brzydotę jego postępku. Ależ chyba ja, jako syn cesarza, mogę sobie wybić każdego lokaja czy chłopa, kiedy zechcę. Naiwne i napuszonym tonem wygłaszane zwierzenia małego Rogera przeraziły Gizelę. Zlękła się, czy wpływ księżnej nie wkorzenił się już zbyt głęboko w dziecinną duszyczkę syna i sama ze zdwojoną energią zaczęła badać i kształtować charakter Rogera.
Księżna matka, zgnębiona postanowionym wyjazdem Ksywiana do Quarotto, była na razie obojętna na wszystko inne, a nawet dla Gizelli o wiele względniejsza niż dawniej, może odczuwając jej wyższość duchową w porównaniu z drugą synową, Herminią, do której miała głęboki żal za pociągnięcie syna na drogę swych ryzykownych ambicji. Jednocześnie z rozpoczęciem pierwszych kroków wojennych przez Gwiazdę Morza, książę Ksywian przybył z żoną do Idanią na pożegnanie. Rozpacz księżnej matki była wstrząsająca. Gizella z serdecznością córki, zapominając o wszystkiem, co kiedykolwiek odcierpiała przez księżnę, otoczyła teraz matkę najczulszą opieką, przytem łagodziła z wrodzoną sobie słodyczą stosunek cesarza do obojga braterstwa, wielce naprężony z powodu Quarotto. Po rozdzierającym, rozpaczliwym pożegnaniu matki z Ksywianem i z Ksywionem, książę podszedł do Ottokara i Gizelli, składając przed nią głęboki ukłon. W twarzy miał taki ból i męk tajoną gwałtownie, że serce cesarzowej ścisnęło się żalem. Ucałował jej ręce z nabożną czcią, jak relikwie, a ona ścisnęła głowę jego w swych drobnych, atłasowych dłoniach i usta przycisnęła do jego czoła z uczuciem kochającej siostry. Niech cię Bóg strzeże, wymówiła drżącym od łez głosem, poczem wymownym, delikatnym ruchem oddała go cesarzowi. Uściskaj go, Ottokarze, szepnęła do męża z błagalnym spojrzeniem. Cesarz był wzruszony. Ujął brata w ramiona i rzekł serdecznie. Pamiętaj, Ksywianie, że idziesz tam wbrew naszej woli i przekonaniom, które nam podyktowały jedynie oddane tobie serca. Odpowiedzialność za krok swój nierozważny bierzesz sam na siebie. Wiem o tem i, jeśli zginę. Książę umilkł i rzucił na Gizelę wzrok zamglony rozpaczą i uczuciem przechodzącym jego siły. Wtem ktoś krzyknął przeraźliwie, powstało zamieszanie. To księżna matka zemdlała.